Jeśli ciągle czujesz napięcie w szyi, w swoich barkach, w karku albo w górze swoich pleców, to posłuchaj. To napięcie nie wzięło się znikąd. Mięsień czworoboczny, który łączy Twoją szyję z Twoimi ramionami, działa non-stop. Trzyma stres, zmęczenie i wszystko, co próbujesz unieść każdego dnia. Dlatego dzisiaj zrobimy coś prostego, coś, co ja robię bardzo często, a wykorzystasz do tego płytkę gua sha. I położymy ją w tym miejscu, gdzie Twoja szyja spotyka się z barkiem. Teraz powoli przeciągamy płytkę w dół, tak żeby ześliznęła się z Twojego ramienia. Powoli oddychaj i poczuj, jak napięcie zaczyna puszczać. Na początek zrób trzy cztery razy i zwróć uwagę, czy czasem głowa nie zrobiła się lżejsza, czy ramiona łatwiej nie opadają, a oddech staje się głębszy. I to nie tylko masaż, to jest taki moment, kiedy mówisz swojemu ciału wprost. Możesz odpuścić. Więc jeśli siedzisz teraz zgarbiona, bolą Cię plecy, czujesz ból między łopatkami, weź swoją płytkę gua sha, która leży gdzieś zakurzona i zrób ze mną ten masaż. Serio, obiecuję, poczujesz ulgę natychmiast. A w komentarzu napisz, czy pomogło.